Jest to miejsce z naszego dzieciństwa. Pewnie wielu z Państwa też korzystało. Korzystali mikołowianie, katowiczanie. Cieszę się, że dzisiaj staje się to takie miejsce w metropolii, a można by powiedzieć obojga narodów, którzy i z Mikołowa, i z Katowic będą korzystali. Bardzo mam duże nadzieję, że nie tylko korzystali, ale i dbali i to miejsce będzie w takim stanie się cały czas utrzymywało dla dobra naszych mieszkańców. Spotkaliśmy się dwa lata temu, podpisaliśmy odpowiednie porozumienia o wspólnym działaniu i przedsięwzięciu. No a później trzeba docenić to, że młodszy, aczkolwiek bogatszy brat Katowice zainwestował i to piękne miejsce w Mikołowie doprowadził do takiego momentu.
Inwestycja to jest siedem milionów złotych, które mniej więcej z drobnymi haczykami, jak to się mówi, zostało tutaj wydane na realizację nowego pomostu. To, co Państwo widzicie w około takiej przestrzeni, która została dokładnie i dobrze wyczyszczona, odmulona, gdzie mamy naturalną, rodzimą, czy rodzimy piasek. Natomiast problem powstał w kwestii tych funkcji kąpielowych. Te funkcje kąpielowe przejął niegdyś basen, który został przygotowany jako staw sensu stricte kąpielowy, który jest oddzielony i już nie jest połączony tak bardzo bezpośrednio, jak był kiedyś z, ze stawem, ponieważ on będzie zasilany, czy dopuszczana do niego będzie woda również z naszych katowickich wodociągów.
To miejsce w tym nowym wydaniu, na które jest chyba bardzo duże zapotrzebowanie społeczne. Mamy parki wodne, mamy miejsca silnie zindustrializowane, ale jednak ludzie troszeczkę ciągną do przyrody. I w tej atmosferze lasów, śląskich lasów, coraz to zdrowszych, wkomponowane to miejsce odpoczynku no, jest perełką, z której każdy, kto przyjdzie tutaj, będzie mógł korzystać.